Nowy teren. I dzisiaj kolega wygrywa. Ma pierwszego zrzuta. O kurde. Patrz, na sam koniec, nie? A co, Daniel czy Jeleń? Kurde. No to możemy szukać do pary. A ja go jeszcze nie widzę. Gdzie go masz? Jest świeżynka. Piękny. Kurde, patrz, to były tu byki. Kolejny teren trafiony.
Czekaj.
Piękny. O, ale ładny. Patrz, tylko się pokazały te drzewa pościerane.
Czekaj. Nagram sobie.
No.
I to jest właśnie ten moment.
Jaka tyczka ładna. Ale zobacz, jak drzewa są potykane.
O, ale ładny.
Potykane, poczochrane.
Ładny.
Dwunacha. Piękny. Ale zobacz, jak go czochrał. Zobacz, ile ma na tym. Pokaż ten różę. Zobaczcie, co tu się działo. O, drzewo.
I tak sobie leży.
Kurde.
Może będzie drugi gdzieś.
Piękne.